W świecie mediów istnieją nazwiska, które z czasem przestają być jedynie imionami i nazwiskami, a stają się symbolami stabilności, wiarygodności i zaufania. Dla milionów Polaków takim nazwiskiem od lat pozostaje Tomasz Wolny, dziennikarz, prezenter, człowiek, który przez lata kojarzony był nie tylko z profesjonalizmem ekranowym, lecz także z uporządkowanym życiem prywatnym, harmonijną rodziną i spokojem, którego tak bardzo brakuje we współczesnym świecie celebrytów. Dlatego właśnie informacje, które zaczęły krążyć w przestrzeni medialnej, najpierw jako ciche szepty, później jako coraz głośniejsze spekulacje, wywołały tak ogromne poruszenie. Plotki o kryzysie, a nawet o możliwym rozwodzie uderzyły w fundament wizerunku, który przez lata wydawał się nienaruszalny. Widzowie, czytelnicy i obserwatorzy mediów społecznościowych zaczęli zadawać pytania. Czy to możliwe? Czy nawet on nie uchronił się przed tym, co spotyka tak wiele znanych par? Każda medialna burza ma swój punkt zapalny. W tym przypadku nie był to żaden oficjalny komunikat, nie było dramatycznego wywiadu, ani sensacyjnej okładki tabloidu. Wszystko zaczęło się niewinnie, od nieobecności. Tomasz Wolny coraz rzadziej pojawiał się publicznie u boku żony. Brak wspólnych zdjęć, brak czułych gestów uchwyconych przez fotoreporterów, brak spontanicznych wpisów w mediach społecznościowych. Dla przeciętnego odbiorcy były to drobiazgi, dla branży plotkarskiej sygnał alarmowy. W świecie, w którym każdy gest jest analizowany, a każda cisza interpretowana jako coś znaczącego, brak obecności szybko został uznany za dowód kryzysu. Portale plotkarskie zaczęły publikować artykuły pełne znaków zapytania. Czy to już koniec? Czy Tomasz Wolny przeżywa trudne chwile? Małżeński kryzys gwiazdy. Takie nagłówki zaczęły pojawiać się coraz częściej, napędzając spiralę domysłów. Jednym z najbardziej fascynujących, ale i okrutnych aspektów sławy jest fakt, że milczenie bywa głośniejsze niż słowa. Tomasz Wolny, znany z powściągliwości i szacunku do prywatności, długo nie reagował. Nie dementował plotek, nie publikował oświadczeń, nie wdawał się w medialne przepychanki. Dla wielu było to dowodem klasy, dla innych potwierdzeniem najgorszych obaw. Widzowie, którzy przez lata traktowali go niemal jak członka własnej rodziny, zaczęli czuć się zaniepokojeni. W komentarzach pojawiały się słowa wsparcia, ale też rozczarowania. Niektórzy pisali wprost, że wierzyli w normalność tej relacji, że była ona dla nich dowodem, iż w świecie show biznesu możliwa jest trwałość i lojalność. Tymczasem sam zainteresowany znalazł się w sytuacji niezwykle trudnej, rozdarty między potrzebą ochrony bliskich a presją, by powiedzieć coś, by uspokoić opinię publiczną.
Nie bez znaczenia był fakt, że Tomasz Wolny sam jest częścią świata mediów. Doskonale zna mechanizmy, którymi rządzi się branża informacyjna. Jak łatwo z półprawdy stworzyć sensację, jak jedno zdanie wyrwane z kontekstu może stać się paliwem dla tygodni spekulacji. To właśnie ta świadomość sprawiała, że jego milczenie było tak konsekwentne. Każde słowo mogło zostać przeanalizowane, zinterpretowane, przekręcone. Każde zdanie mogło stać się nagłówkiem. Jednocześnie ta sama świadomość była źródłem ogromnego obciążenia psychicznego. Bo choć dziennikarz rozumie media, pozostaje przede wszystkim człowiekiem, mężem, ojcem, partnerem. Największymi ofiarami medialnych burz zawsze są ci, którzy nie wybrali życia publicznego. Rodzina Tomasza Wolnego, dotąd skutecznie chroniona przed nadmiernym zainteresowaniem, nagle znalazła się w centrum uwagi. Znajomi zaczęli zadawać pytania. Dzieci, jeśli słyszały lub czytały komentarze, mogły czuć niepokój. Każdy spacer, każda wizyta w sklepie mogła stać się okazją do szeptów i spojrzeń pełnych ciekawości. To właśnie w takich momentach widać, jak cienka jest granica między prawem do informacji a naruszeniem prywatności. Warto zadać sobie pytanie, dlaczego akurat ta historia wywołała tak silne emocje? Odpowiedź tkwi w symbolice. Tomasz Wolny przez lata był postrzegany jako reprezentant normalności w nienormalnym świecie show biznesu. Jego małżeństwo uchodziło za stabilne, wolne od skandali, oparte na wzajemnym szacunku. Gdy pojawiły się plotki o jego rzekomym rozwodzie, dla wielu była to utrata kolejnej iluzji. Jakby kolejny filar runął, potwierdzając przekonanie, że nic nie jest trwałe. Ten pierwszy etap historii to czas ciszy, czas, w którym pytania mnożyły się szybciej niż odpowiedzi. Czas, w którym Tomasz Wolny obserwował, jak narracja o jego życiu prywatnym zaczyna żyć własnym życiem. Ale jak pokazuje doświadczenie, każda cisza ma swój koniec. A prawda, nawet jeśli długo skrywana, w końcu domaga się głosu, w którym Tomasz Wolny zdecydował się przerwać milczenie, odsłonić kulisy swojego małżeństwa i powiedzieć wprost to, czego przez długi czas unikał. Bo to właśnie wtedy, gdy padły pierwsze szczere słowa, narracja zmieniła się na zawsze. Każda historia medialna, która przez długi czas opiera się na domysłach i niedopowiedzeniach, w pewnym momencie dochodzi do punktu krytycznego. W przypadku Tomasz Wolny tym punktem była decyzja, którą dojrzewał tygodniami, a być może miesiącami. Decyzja o tym, by wreszcie zabrać głos, nie jako prezenter, nie jako komentator rzeczywistości, lecz jako mąż i człowiek, który zmęczył się cudzymi interpretacjami własnego życia. Milczenie bywa tarczą, ale bywa też ciężarem.
Z czasem Tomasz Wolny zaczął rozumieć, że brak reakcji, choć początkowo miał chronić jego rodzinę, paradoksalnie działał na jej niekorzyść. Plotki nie gasły. Przeciwnie, narastały, obrastały w nowe fakty, cytaty bez źródeł, anonimowe relacje bliskich znajomych. Każdy kolejny artykuł, każdy nagłówek sugerujący rozpad małżeństwa był jak kamień dokładany do pleców człowieka, który i tak dźwigał ogromną presję zawodową. Wolny zdał sobie sprawę, że jeśli sam nie opowie swojej historii, zrobią to za niego inni, bez empatii, bez odpowiedzialności i bez prawdy. To, co zaskoczyło wielu obserwatorów, to forma, w jakiej Tomasz Wolny zdecydował się przerwać milczenie. Nie wybrał krzykliwej okładki, nie sprzedał ekskluzywa, nie zamienił swojego życia w serial odcinkowy. Jego słowa padły spokojnie, bez dramatycznych pauz i teatralnych emocji. Wypowiedziane tonem, który widzowie znali od lat. Opanowanym, rzeczowym, chwilami wręcz reporterskim. Ale tym razem dotyczyły one jego samego. To był moment, w którym dziennikarz stał się bohaterem własnego materiału. Nie wszystko, co prywatne, musi być tajemnicą. Jedno zdanie szczególnie zapadło w pamięć odbiorcom. Tomasz Wolny przyznał, że przez lata wierzył, iż prywatność da się ochronić całkowitym milczeniem. Z czasem jednak zrozumiał, że w świecie mediów absolutna cisza bywa interpretowana jako przyznanie się do winy lub potwierdzenie plotek. Wyznanie nie było jednak prostym tak lub nie wobec pytania o rozwód. Było raczej próbą pokazania szerszego obrazu, tego, jak naprawdę wygląda życie małżeńskie ludzi, których opinia publiczna ustawia na piedestale. Wolny otwarcie powiedział o kryzysach, o momentach zmęczenia, o napięciach, które pojawiają się w każdym związku, zwłaszcza wtedy, gdy jedno z partnerów żyje pod nieustanną obserwacją. Najbardziej przełomowe w jego wypowiedzi było to, że nie próbował idealizować swojej relacji. Nie budował narracji o miłości doskonałej, która przetrwa wszystko bez zadrapań. Wręcz przeciwnie, podkreślił, że prawdziwa bliskość rodzi się nie wtedy, gdy wszystko jest łatwe, ale wtedy, gdy pojawiają się problemy. Przyznał, że w pewnym momencie oboje z żoną musieli zadać sobie trudne pytania. Nie o to, co powie opinia publiczna, ale o to, czego naprawdę od siebie oczekują. O granice, o wzajemne wsparcie, o sens dalszej drogi razem. Dla wielu słuchaczy była to jedna z najbardziej ludzkich wypowiedzi, jakie kiedykolwiek padły z ust osoby publicznej. Co ciekawe, wyznanie Tomasza Wolnego nie dało się łatwo sprowadzić do jednego zdania. Nie było tam jednoznacznego rozwodzimy się, ani równie prostego wszystko jest idealnie. I właśnie to najbardziej zirytowało część mediów, bo prawda okazała się bardziej skomplikowana niż sensacyjne tytuły. Okazała się procesem, a nie wydarzeniem.
Drogą, a nie finałem. Wolny jasno zaznaczył, że jego małżeństwo przechodziło trudny etap, ale nie zgodził się na to, by ktokolwiek z zewnątrz wydawał wyroki. Podkreślił, że decyzje dotyczące życia prywatnego zapadają w ciszy domowych rozmów, a nie w komentarzach internetowych. Po tym wystąpieniu fala komentarzy była ogromna, ale jej ton znacząco się zmienił. Zamiast sensacji pojawiła się empatia, zamiast oskarżeń zrozumienie. Wielu ludzi pisało, że po raz pierwszy poczuli, iż ktoś znany mówi dokładnie to, co oni sami przeżywają w swoich związkach. Nie brakowało też głosów wdzięczności za odwagę, za szczerość, za to, że nie udawał ideału. Jednocześnie pojawiły się nowe pytania. Czy to już koniec kryzysu? Czy to początek nowego etapu? Czy ta szczerość oznacza zamknięcie sprawy, czy dopiero jej otwarcie? Tomasz Wolny miał świadomość, że mówiąc prawdę, naraża się na kolejne interpretacje. Ale tym razem to on przejął kontrolę nad narracją. Jego słowa nie były reakcją na plotki, były próbą ich rozbrojenia. Cena była wysoka. Odsłonięcie fragmentu prywatnego życia zawsze wiąże się z ryzykiem. Ale dla Wolnego była to cena, którą uznał za konieczną, by odzyskać spokój i godność. Kiedy Tomasz Wolny zdecydował się przerwać milczenie i publicznie odnieść do plotek o swoim małżeństwie, wielu sądziło, że to będzie moment kulminacyjny całej historii. Punkt, w którym emocje osiągną szczyt, a zainteresowanie mediów stopniowo zacznie wygasać. Rzeczywistość okazała się jednak znacznie bardziej złożona, bo prawda, raz wypowiedziana, nie zamyka drzwi. Ona je otwiera, czasem na oścież. Bezpośrednio po jego szczerej wypowiedzi w przestrzeni medialnej zapanował specyficzny rodzaj ciszy. Nie była to cisza obojętności, lecz cisza przetwarzania. Dziennikarze, komentatorzy i widzowie próbowali zrozumieć, co właściwie usłyszeli, bo nie dostali gotowego scenariusza. Nie było klasycznego happy endu ani dramatycznego finału. Była za to opowieść o procesie, o małżeństwie jako relacji żywej, dynamicznej, podatnej na zmiany, kryzysy i odbudowę. Dla mediów przyzwyczajonych do prostych narracji było to wyzwanie. Jak opisać coś, co nie mieści się w schemacie? Pierwsze artykuły po wyznaniu Wolnego były wyraźnie ostrożniejsze. Zamiast krzykliwych nagłówków pojawiły się cytaty.
Zamiast domysłów, analiza tonu, gestów, znaczeń. To był sygnał, że coś się zmieniło. Najważniejsze jednak działo się z dala od mediów, w domu, w codzienności, która, choć pozornie zwyczajna, po medialnej burzy nigdy nie jest już taka sama. Wyznanie Tomasza Wolnego nie było jedynie komunikatem dla opinii publicznej. Było także symbolicznym momentem dla jego relacji. Publiczne nazwanie trudności wymaga ogromnej odwagi, ale jeszcze większej odpowiedzialności. Bo kiedy raz przyzna się, że nie wszystko jest idealne, trzeba być gotowym na dalszą pracę, na rozmowy, które nie zawsze są wygodne, na redefinicję ról, granic i oczekiwań. Z bliskiego otoczenia Wolnego zaczęły płynąć sygnały, że ten czas, paradoksalnie, stał się dla jego małżeństwa momentem intensywnej refleksji. Nie presji, lecz uważności. Jakby oboje zrozumieli, że skoro i tak znaleźli się w centrum uwagi, jedyną sensowną odpowiedzią jest autentyczność wobec siebie nawzajem. Jednym z najbardziej znaczących efektów wyznania była reakcja zwykłych ludzi. Widzowie, którzy wcześniej komentowali z dystansem lub ciekawością, zaczęli mówić o sobie, o własnych kryzysach, o latach ciszy w związkach, o momentach, w których brak rozmowy był bardziej niszczący niż sama kłótnia. Tomasz Wolny, być może nieświadomie, stał się lustrem dla tysięcy par. Jego historia przestała być historią celebryty, a zaczęła być uniwersalnym doświadczeniem. To właśnie wtedy wielu zrozumiało, że kryzys w małżeństwie nie musi oznaczać porażki. Może być sygnałem alarmowym, a czasem nawet początkiem dojrzalszej relacji. To przesunięcie narracji było kluczowe, bo zamiast pytać, czy oni się rozwiodą, ludzie zaczęli pytać, jak my radzimy sobie z trudnymi momentami. Równie ciekawa była reakcja samych mediów. Dla wielu redakcji wyznanie Wolnego było niewygodne. Oto bohater plotek sam przejął kontrolę nad historią, nie dostarczając jednocześnie paliwa dla sensacji. Nie było zdrad, nie było dramatycznych konfliktów, nie było winnych. Była dojrzałość. Część portali próbowała jeszcze wracać do tematu, analizując każde kolejne publiczne wystąpienie dziennikarza. Czy wygląda na szczęśliwego? Czy żona pojawiła się u jego boku? Czy to już powrót do normy? Ale te próby coraz częściej spotykały się z krytyką czytelników zmęczonych nadinterpretacją. W pewnym sensie Tomasz Wolny dokonał czegoś rzadkiego. Zmusił media do cofnięcia się o krok. Po tym doświadczeniu zmieniło się również to, jak Wolny zaczął zarządzać swoją obecnością publiczną. Nie stał się bardziej wylewny, ale też nie wrócił do całkowitej ciszy.
Wyraźnie zaznaczył granice. Prywatność nie oznacza tajemnicy, ale nie oznacza też pełnej dostępności. To subtelna, lecz bardzo ważna różnica. Oznacza ona, że osoba publiczna może decydować, co i kiedy komunikuje, bez poczucia winy i bez presji, by zaspokajać cudzą ciekawość. Widzowie zaczęli to respektować, a przynajmniej coraz częściej rozumieć. Jednym z najczęściej powracających pytań po wyznaniu Wolnego było to, czy powiedzenie prawdy przyniosło mu ulgę. Odpowiedź, choć nigdy nie padła wprost, wydaje się złożona. Prawda nie jest lekarstwem natychmiastowym, nie usuwa problemów, nie rozwiązuje konfliktów, ale daje coś innego – spójność między tym, kim się jest, a tym, co się pokazuje światu. Dla człowieka, który przez lata zawodowo operował faktami, narracją i odpowiedzialnością za słowo, brak tej spójności byłby zapewne nie do zniesienia. Wyznanie nie było więc słabością. Było aktem zawodowej i osobistej integralności. Historia Tomasza Wolnego i jego małżeństwa nie kończy się na jednym wyznaniu. Ona wciąż trwa, jak każda prawdziwa relacja. Zmienia się, dojrzewa, podlega próbom. Kiedy opadły emocje, a medialny szum stopniowo ucichł, historia Tomasz Wolny weszła w fazę, która rzadko interesuje tabloidy, lecz która w rzeczywistości jest najważniejsza. Faza codzienności po wyznaniu. Bez kamer, bez nagłówków, bez presji natychmiastowych odpowiedzi. To właśnie tam rozstrzyga się, czy szczerość była jedynie chwilowym gestem, czy też fundamentem trwałej zmiany. Najtrudniejszym momentem dla każdej osoby publicznej nie jest szczyt zainteresowania, lecz to, co następuje później. Gdy ludzie przestają pytać, gdy nie ma już okazji do tłumaczeń, gdy pozostaje tylko relacja z samym sobą i z najbliższymi. W przypadku Tomasza Wolnego ten etap przyniósł coś, czego nie da się zmierzyć statystykami oglądalności ani liczbą komentarzy. Spokój innego rodzaju. Nie był to spokój wynikający z braku problemów, lecz spokój płynący z akceptacji faktu, że życie, nawet to najbardziej uporządkowane, bywa nieprzewidywalne. Małżeństwo, o którym mówiono tak wiele, przestało być tematem. Stało się znowu relacją, procesem, wspólną drogą, której kierunek nie musi być zatwierdzany przez opinię publiczną. Jednym z najbardziej trwałych skutków tej historii okazało się coś, o czym początkowo mało kto mówił wprost. Redefinicja męskości w przestrzeni medialnej. Tomasz Wolny, mówiąc o kryzysie, nie używał języka porażki, nie uciekał w żarty, nie chował się za ironią. Zamiast tego pokazał postawę, która wciąż bywa rzadkością. Odpowiedzialność emocjonalną. Przyznanie, że coś jest trudne, nie odebrało mu autorytetu. Wręcz przeciwnie, w oczach wielu ludzi go wzmocniło.
Dla mężczyzn, którzy wychowali się w kulturze milczenia, ta postawa była ważnym sygnałem, że dojrzałość nie polega na udawaniu, iż wszystko jest pod kontrolą. Polega na gotowości do rozmowy wtedy, gdy kontrola się wymyka. Nie brakowało głosów, że publiczne mówienie o problemach osobistych może zaszkodzić karierze, że widzowie wolą stabilność, że telewizja nie wybacza pęknięć w wizerunku. Czas pokazał coś odwrotnego. Tomasz Wolny nie stracił wiarygodności, zyskał nowy jej wymiar. Jako dziennikarz pozostał rzetelny i profesjonalny. Jako człowiek stał się bliższy. Jego obecność na ekranie zaczęła być odbierana nie tylko jako przekaz informacji, ale jako spotkanie z kimś, kto zna ciężar słów i konsekwencje ich wypowiadania. Paradoksalnie, właśnie ta osobista historia sprawiła, że widzowie jeszcze bardziej ufali temu, co mówił w innych sprawach. Jedną z najważniejszych lekcji płynących z tej historii jest zmiana podejścia do prywatności. Tomasz Wolny nie oddał swojego życia mediom. On je na moment odsłonił, na własnych warunkach. To zasadnicza różnica. Pokazał, że prywatność nie musi być murem ani fortecą. Może być drzwiami, które czasem się uchyla, a czasem zamyka. Bez tłumaczeń, bez poczucia winy. Dzięki temu odbiorcy nauczyli się czegoś równie ważnego, że nie wszystko, co prawdziwe, musi być publiczne i że szacunek do granic jest formą dojrzałości, także po stronie widza. W świecie, w którym historie żyją jeden dzień, a emocje są towarem jednorazowym, opowieść o Tomaszu Wolnym wyróżnia się właśnie tym, że nie miała wyraźnego finału. Nie było dramatycznej kropki, nie było jednoznacznego rozstrzygnięcia, było za to coś znacznie cenniejszego. Proces, ewolucja, zgoda na to, że życie nie składa się z jasnych odpowiedzi, lecz z ciągłych prób zrozumienia. Ta historia została z ludźmi, bo dotyczyła ich samych, ich relacji, ich lęków, ich ciszy. Ostatecznie wyznanie Tomasza Wolnego nie było aktem medialnym, było aktem osobistym, który przypadkiem wydarzył się publicznie. I właśnie dlatego miało taką siłę. W czasach, gdy szczerość bywa strategią marketingową, on potraktował ją jako odpowiedzialność, nie wobec mediów, wobec siebie i swoich bliskich. I być może to jest najważniejszy wniosek płynący z tej czteroczęściowej opowieści, że prawda, nawet trudna, niepełna i niewygodna, nie musi niszczyć. Może porządkować, może przywracać sens, może być początkiem, a nie końcem. Bo czasem największą odwagą nie jest walka. Największą odwagą jest powiedzieć: to jest moje życie i biorę za nie odpowiedzialność.